Spotkałem Simonkę, no potem oczywiście Lecha. Mieszkali oboje już na dziedzince. No i aż do śmierci Simonki, no, przyjaźniliśmy się, bywaliśmy u siebie, ja z żoną na dziedzince, mieliśmy tu przyjaciół w Białowieży. No, tworzyliśmy takie zwarte grono znajomych, przyjaciół.
To było szukanie argumentów. Nawet było tak, że jak się czasami pospieraliśmy, to potem człowiek siadał do podręczników, do książek, do artykułów, szukał, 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 albo coś znalazło, Simona coś tam znalazła. To było bardzo budujące, bardzo fajne. Także ja uważam, że to był fajny czas, ale była osobą bardzo, bardzo złożoną.
Jestem pewien, że kontakt z dziedzinką, z osobami tu mieszkającymi, z Simoną, z Leszkiem, na tych leśników, którzy mieli przyjemność tutaj przebywać, rozmawiać z nimi, na pewno wpłynęło to pod kątem zrozumienia przyrody.
To było niesamowite i myślę, że ci uczniowie, którzy odwiedzali dziedzinkę, to Lech i Simona wiele im przekazali wtedy.
A razem z Lechem tworzyli taki genialny duet, że no niepowtarzalny. Dlatego ludzie, którzy ich znali, byli z nimi zaprzyjaźnieni, myślę, że wszystkim bardzo ich brakuje. Nawet po tylu latach.
Simona Kossak rzuciła wszystko i zamieszkała w Puszczy Białowieskiej. Postać nietuzinkowa, pochodziła ze słynnej rodziny Kossaków, malarzy historycznych i batalistycznych. Stała się równie znana jak jej ojciec, dziadek i pradziadek, jednak nie ze względu na jej talenty artystyczne, których nie odziedziczyła po swoich przodkach, a dzięki pracy naukowej i aktywności na rzecz ochrony przyrody. Polska profesor nauk leśnych, popularyzatorka nauk biologicznych. Sama o sobie mówiła, że zwierzęta kocha bardziej niż ludzi. Co można było zobaczyć w jej domu w Białowieży, gdzie w leśniczówce Dziedzinka zamieszkała wspólnie z fotografem Lechem Wilczkiem, dzikiem Żabką, osiołkiem Hepunią, krukiem Koraskiem i wieloma innymi zwierzętami z Puszczy Białowieskiej, które zamieszkiwały jej dom. Przez całe swoje zawodowe życie współpracowała z lasami państwowymi, na terenie których prowadziła swoje badania naukowe i leśnikami, wśród których miała wielu przyjaciół. Zmarła na chorobę nowotworową w 2007 roku w Białymstoku. Stała się symbolem Puszczy Białowieskiej.
Jak przyjechałem w 1974 roku tutaj do Puszczy Białowieskiej, to oczywiście spotkałem Simonkę, Simonę Kossak, bo ona, chyba mogę mówić Simonka, bo byliśmy przyjaciółmi. Pracowałem w Nadleśnictwie Białowieża, a Simonka mieszkała na Dziedzince, no, w bliskim sąsiedztwie przez drogę, w jednym z leśnictw, w leśnictwie Stoczek. No i chcąc czy nie chcąc, mieliśmy ze sobą kontakt, bo Simonka jak zamykała furtkę od dziedzinki, to od razu znajdowała się na terenie lasów państwowych. Drogą jechała najpierw do zakładu badania ssaków, popracowała z moją małżonką. No, byliśmy takimi serdecznymi przyjaciółmi, bo spotykaliśmy się na różnego rodzaju imprezach, czy to na Dziedzince, czy to u nas w Białowieży. Rozmawialiśmy, bawiliśmy się. Simonka była też dziewczyną rozrywkową, potrafiła śpiewać, potrafiła tańczyć. No, jeździliśmy nad morze, chodziliśmy po plaży, wygłupialiśmy się. Także była no, fajną, fajną dziewczyną.
Jestem emerytowanym pracownikiem Lasów Państwowych. Przez 19 lat wcześniej pracowałem w Białowieskim Parku Narodowym, w którym pracę rozpocząłem 5 lipca 1976 roku i to była data, kiedy poznałem Simonę Kossak. Zacznijmy od tego, że zachowała się, ponieważ była etiologiem, zachowała się jak klasyczna samica alfa w watasze wilków czy w stadzie lwów. W momencie, kiedy zostałem jej przedstawiony i wprowadzony do tego pokoju, w którym mieliśmy razem spędzić te 4 lata, od razu ustaliła pewne zasady naszego współdziałania czy naszej współegzystencji w tym pomieszczeniu. Simona była palaczką. Fakt, zadała pytanie, czy mi to nie będzie przeszkadzało. Mnie to nie przeszkadzało, nigdy mi palacze nie przeszkadzali. Była miłośniczką kawy i piła potworne, ogromne ilości kawy. W tamtym czasie ja również piłem niemałe ilości kawy. Parzyliśmy tą kawę w taki klasyczny, nazwijmy to umownie, polski sposób, czyli była to kawa z fusami, jak u nas się mówiło, niby po turecku parzona. Bardzo mocna, z tym, że ona bardzo mocno osłodziła. Potrafiła wsypać wiele, wiele łyżeczek cukru i kiedy jej nawet kiedyś zwróciłem uwagę, powiedziała, no to dosypię sobie jeszcze jedną łyżeczkę.
Simonę Kossak poznałem w wieku 12 lat. To był 97 rok, kiedy przyjechałem tutaj na wakacje, na dziedzinkę, w miejscu, gdzie mieszkała Simona Kossak z Leszkiem Wilczkiem. Sama Simona, no, to była osoba bardzo zasadnicza. Ona była dla mnie bardzo miła, ale wszystko, co mówiła, wydawało się z takim głębokim zamysłem, że miało to sens, było przemyślane i od początku budziło to bardzo duży respekt, no, ale było to robione z sympatią, przez co no, od razu można było wyczuć, że jest to osoba wyjątkowa i nawet jako dwunastolatek Byłem tego od początku pewien i każdy kontakt z nią był bardzo przyjemny. Od razu pokazała cały dom, pokazała mi, no jesteś młody, pewnie będziesz się nudził tutaj. Zobacz, tu są moje książki, możesz sobie wziąć jaką chcesz. Tutaj sobie siadaj na fotelu, możesz w moim pokoju sobie czytać, nikt ci nie będzie przeszkadzał. Więc bardzo dużo czasu tutaj na dziedzińce spędziłem czytając <laughs> różne zasoby książek Simony. No, było to bardzo miłe.
Nie znałam Simony osobiście, ale poznałam Lecha Wilczka, który tak naprawdę zastąpił mi ojca. W wieku 14 lat straciłam tragicznie tatę. Tak życie mi poprowadziło, że wylądowałam tutaj w Białowieży jako uczennica technikum leśnego i brakowało mi takiej relacji córka-ojciec i tak się stało. Większość czasu spędzałam z Lechem Wilczkiem. To była niesamowita postać, przede wszystkim o mega dobrym sercu, najlepszy przyrodnik, fotografik, jakiego znam, o którym nie można mówić bez wzmianki o Simonie, a o Simonie nie można mówić bez wzmianki o Lechu Wilczku.
Panią Simonę Kossak, bo to zaprzyjaźniliśmy się, poznałem jesienią 77 roku, bo to było takie szczeble właściwie. Pierwszy to była pani Simona, panie Leszku, potem tu była, znaczy była tu Joasia, siostrzenica Simony, to do tej pory Białowieży, mieszka w okolicy Białowieży, to był wujcio i ciocia, no i w tym momencie to przeszło przez moment, no to Jarek, to idź do cioci, bo coś tam, o coś potrzebowałem, to tak żartem Lechu powiedział. Simona powiedziała, wiesz co, to idź lepiej do wujcia. No i został wujcio, ciocia, potem jak już studiowałem, to też zaglądałem tutaj do Białowieży dla relaksu, no to już zostało, że wujcio, ciocia, właściwie to był stopień rodzinny. Te moje przyjścia tutaj to były dla mnie taką fajną odskocznią, bo jednak jak człowiek mieszkał w internacie, no to jednak w technikum, no to w internacie no są jakieś tam rygory, odrabianka, wstawanie. A tutaj to była normalna atmosfera rodzinna. Ja tu miałem dom, tu była, można było nieźle zjeść, bo Lechu miał pasiekę ogromną, na przykład miodem to najadłem się na całe życie przez ten okres, jak tu na dziedzinkę przychodziłem.
Dziedzinka to było miejsce, które wyróżniało się nawet w Puszczy Białowieskiej. To żyło swoim życiem. To miejsce to był lipiec, był przepełniony kwiatami od samego wjazdu. Od początku rzucały się w oczy pawie, które na drzewiach dookoła domu miały miejsce i ten ich dźwięk, który wydawały kwiczący, był tu cały czas obecny. Po podwórku chodził osioł, dość stary już, hepunia się nazywała.
Z czasem się do tego przyzwyczailiśmy, że oprócz nas to po tym domu chodziły zwierzęta, chodził dzik, żabunia, Fruwały ptaki. Było tak na przykład, że sowa, która tam latała, to siadała w różnych miejscach i po prostu się załatwiała. I trzeba było, siadając na jakiekolwiek krzesełko czy jakąkolwiek kanapę, to trzeba było uważać, żeby no, w te odchody nie usiąść. No. <laughs> Simona czasami z zażenowaniem na to patrzyła, ale jakby chyba też się z Leszkiem przyzwyczaiła do tego, że no, obcują cały czas ze zwierzętami.
Cały dom był zasiedlony przez popielice. Popielice, które biegały po ścianach, biegały po podłodze, więc zapalenie latarki w całkowitej ciemności, tutaj było ciemno jak, no całkowicie ciemno w nocy, zapalenie latarki, od razu kilka tych popielic biegających po ścianach i to było naturalne. No to nie wiem dlaczego, ale to wtedy było tak, no popielice to wszędzie po domu biegają. Zresztą po dziedzince też biegały i otworzenie szafki kuchennej, to też trafienie na popielicę, no takie wiewiórko szczur szary, też bardzo szybko było kompletnie naturalne i nie przesuwało się, zwierzątko uciekało, brało się pasztet. No.
Ale najlepszy numer to był, jak żeśmy kiedyś film oglądali, czy w telewizji program, siedzimy na kanapie, telewizja, raptem słyszy takie stuk, stuk, stuk. Wchodzi ogromny dzik, tu była taka żabka. Ona, myślę, że ona miała ze 150 kg, bardzo wykarmiona i tego. No i żabce się udało wyjść z ogrodzenia co jakiś czas. Simona mówiła, że z tęsknoty. Podnosiła ogrodzenie, żerdzie potrafiła słupy tak głęboko zakopane, potrafiła do góry poderwać, wejść. No i pierwsze kroki, jakie brała, to do domu. Jeszcze jak w młodych czasach było, to nawet było nawet na zdjęciach widać, jak ona sobie śpi nawet na łóżku, to było tak jak pies udomowiony. Natomiast w tym momencie, jak ja zobaczyłem, wiecie, taką górę wchodzącą do pokoju, no to widać na otwartej przestrzeni, że to jest bardzo wielki dzik. Ale w momencie, kiedy weszłem do takiego mieszkanka, siedziałem w gumowcach, bo tam no niestety podłogi miały szparę, to był okres taki jakiś jesienno-zimowy. W tych gumowcach skoczyłem do Simony na łóżko, <laughs> mówię: Simona, zrób z nią coś. I co Simona zrobiła? Złapała miotłę, <laughs> niedużą, żabka, żabka i wygoniła ją na podwórko, potem tam żeśmy otworzyli i wpuściła. Mówię: Simona, skąd ci do głowy przyszło, żeby taką miotełką tak wielkiego dzika odpędzać? Ona mówi: słuchaj, jak ona mieszkała tutaj razem z nami, to jak ona coś broiła, trzeba było ją przegonić, no to ja wtedy ją tą miotełką tam przeganiałem i to jej zostało ten ogromny dzik. Tak się bardzo bał tej małej, niedużej miotełki.
Dzik był dzikim zwierzęciem i Leszek Wilczek i Simonka zdawali sobie sprawę, że tylko oni mogą tam do niej podchodzić, mogą brać ją nawet do lasu na spacer, chociaż to niechętnie robili. No bo przede wszystkim no, żaba była też no, niebezpiecznym zwierzęciem. Zdawali sobie sprawę, że jakby żaba tak na przykład chwyciła człowieka za rękę, to po prostu zmiażdżyłaby. Dzik ma ogromną siłę w tym swoim pysku.
Pierwsze takie Simony, gdzieś tam taki kontakt z osobą Lecha Wilczka, to było wtedy, kiedy miała 17 lat. Jej mama Elżbieta oglądała w starym ekranie taki reportaż z pracowni Lecha, gdzie miał wtedy swoje dwa koty, Puszczyka, Szopa Pracza i krzyknęła, i Simona była w innym pokoju, pomieszczeniu i krzyknęła wtedy właśnie mama Simony: Simona, zobacz, to byłby świetny facet dla ciebie. I jak się okazało, 10 lat później go spotkała już w dyrekcji Białowieskiego Parku Narodowego, czekając na ten przydział na dziedzinkę. Oboje mieli podobno właśnie takie mocne charaktery. Z tego, co Lechu mówił, to na początku tak, no były niesnaski w tym życiu na dziedzince. Ale kiedy Lechu uświadomił sobie, że Simona jest kimś więcej niż tylko współlokatorką, to wyciął, z tego co mi opowiadał, wyciął pilarką po prostu otwór w ścianie i od tego momentu to już było takie, to był związek.
No i tu była dość ciekawa sytuacja, to zostało to sfilmowane w filmie fabularnym. Była tu normalna ściana. Tu zaczynało się mieszkanie Simony. Jedno pomieszczenie, pokój i z drugiej strony pokój, gdzie była jej sypialnia. W pewnym momencie, to też dobrze pamiętam tą sytuację, jak znajomy leśnik przywiózł piłę motorową. Na ścianie była wyrysowana już przez Lecha linia prosta, znaczy kwadrat taki. Ja byłem wtedy na dziedzińcu, ja to widziałem, to było tyle tynku, tyle bałaganu, tyle brudu i huku, że...
Ten moment wycięcia tego otworu pilarką przez Lecha w ścianie, to był taki moment symboliczny.
Oczywiście dużo wcześniej Simona z Lechem byli już w związku stałym, bardzo fajnym. Już mieli dość latania z talerzami, ze wszystkim wokół tego domu, pół biedy jak latem, no ale zimą to naprawdę była dość taka nieprzyjemna sytuacja. Więc zrobili tą wnękę drzwiową i życie stało się zupełnie inne. W momentach, kiedy mieli siebie dosyć, to była prosta sprawa, drzwi się zamykało i był temat, ale to chyba jak trwało, to była kwestia godzin, na pewno nie dni.
Sytuacje takie, no dziedzinka nie miała drzwi. Były takie kotary w drzwiach po prostu. Jak już wspomniałem, mogłem do Simony do pokoju wchodzić, sobie książkę wybrać, poczytać. Więc radośnie idę. Nie wiedziałem, czy Simona wróciła do domu w międzyczasie. Wchodzę, a pani Simona akurat kończy zakładać spodnie. Boże drogi, dziecko, wpadłem, pani się przebierała, zaraz zostanę tak zrugany, że po prostu nic, tylko wracać do domu ze wstydu. Tymczasem ona się tylko uśmiechnęła. Oj, stary, jakbyś wszedł tu 5 sekund wcześniej, to byś się dobrze zawstydził. No i Po chwili zastanowiłem się faktycznie, no ja bym się zawstydził, ona z tym żadnego problemu nie ma. No, troszkę mi to zaimponowało, że no, nie zdenerwowała się na mnie. Wydawało mi się, że zasłużyłem na solidny opierdziel.
Pamiętam, to chyba było w stanie wojennym. Simonka tam pojechała do Krakowa, bo tam gdzieś jakimś pod Krakowem miała znajomego, który kiełbasy robił i ona po te kiełbasy chciała pojechać, przywieźć je do Białowieży, z nami oczywiście się podzielić. I Simonka wsiadła w samochód i pojechała do Krakowa, ale no, minął cały dzień i następnego dnia tam Leszek już zaniepokojony, że on nie daje znaku życia, tam zadzwoniliśmy do Krakowa, ale się okazało, że Simony jeszcze nie ma, czyli gdzieś zginęła na tej drodze z Białowieży do Krakowa. No ale minął 2 dni i w końcu Simonka się w Krakowie pojawiła. No, załatwiła to, co miała tam załatwić. Oczywiście te kiełbasy fajne, takie wędzone, domowe przywiozła do Białowieży i co się okazało? Że Simonka no, nie chciała się tam przyznać na początku, ale potem już jak ją tam maltretowaliśmy, żeby powiedziała, dlaczego tak długo jechała, to wyznała, że no, ona się tak nie za bardzo czuje dobrze w tym samochodzie, a też nie zdążyła sobie przypomnieć wszystkich znaków drogowych, więc zbliżając się do jakiegokolwiek skrzyżowania ze światłami czy bez świateł, ona po prostu stawała i czekała, aż w zasięgu wzroku nie będzie żadnego pojazdu. I wtedy dopiero ruszała. Nawet jak były czerwone światła, to ona stała, ale jak się zielone zapalały, ktoś tam jechał, szczególnie na rondzie, to ona twardo czekała. No nic, mówi, ktoś tam trąbił, ktoś tam krzyczał, nawet wychodził z samochodu, ale mówi, ja wolałam poczekać, mówi, żeby nikt mnie tam nie stuknął.
Ten maluszek ma dość nietypowy kolor, bo Simonka dobierała go do koloru swojego sweterka. Lakiernikowi właśnie pokazała sweter i on, że ona po prostu musi mieć koniecznie samochód w tym kolorze. Więc była bardzo uparta w tej sprawie i udało się. Udało się, maluszek jest w tym nietypowym, pięknym, zielonym kolorze.
Ja nawet nie pamiętam, czy ona zrobiła jakiś posiłek. To Leszek o tego był specjalistą. Ale fantazję kulinarną to miała. Ja pamiętam dobrze, jak to raz w życiu mnie coś takiego spotkało. Simona zniknęła na parę godzin, wraca z wiadrem pełnym poziomek. I tak powiedziała, łosie zeszły z gór, siadamy, śmietana na talerz, jedźcie te poziomki, aż pękniecie. Więc to był taki, wiecie, siedziała parę godzin, nazbierała wiadro poziomek. Ja sobie nie potrafię wyobrazić taką panią domu, która wraca do domu po takiej robocie. Domownicy, chodźcie, jedźcie teraz, aż pękniecie. To raz w życiu tak się najadłem poziomki leśne, jak właśnie wtedy. Nieraz sobie tam pojadłem tego, ale to rzeczywiście można było pęknąć i to tak uważam, że to była z jej strony taka ogromna fantazja. Miała taki kaprys i go zrealizowała.
No ona była związana z lasami państwowymi, ona na co dzień współpracowała z leśnikami. Leśnicy, którzy pracowali tutaj na leśnictwach sąsiadujących z dziedzinką, mieli olbrzymi szacunek do Simony. Jeżeli pani Simona potrzebuje liściarki z wierzby na granicy lasu, to my tą wierzbę zostawimy, bo to jest bardzo ważne dla pani Simony i ona tu będzie, chociaż sztuka leśna mówi, że tą wierzbę powinniśmy usunąć. Więc no, Simona i leśnicy przeplatali się w swoim życiu na co dzień. Ona pracowała z leśnikami, miała bardzo wielu przyjaciół leśników.
Na początku ona była trochę taka no, nieufna w stosunku do leśników, do leśniczego. Czasami było tak, że Simonka przychodziła do nadleśnictwa, do nadleśniczego, no i jakby chciała się dowiedzieć, co ten pan leśniczy tam, gdzie ona mieszka, bo po sąsiedzku właśnie robi, bo ona widziała, że tam jakieś drzewo zostało ścięte, albo jakiś samochód przyjechał, to drzewo zabierał, albo jakiś ciągnik przyjechał i przesuwał to drzewo. I ona jakby starała się, no nie wiedziała, co to znaczy, co to jest za czynność i chciała się dowiedzieć. No więc przychodziła do nadleśnictwa, do nadleśniczego, do mnie, ja wtedy byłem inżynierem nadzoru, no i pytała się, a musi to być zrobione, a po co to drzewo zostało ścięte? Kiedyś było tak nawet też, że pojechaliśmy na miejsce i żeby podyskutować, czy akurat to drzewo był powód, żeby to drzewo zostało ścięte. No
Dawała się przekonać na przykład czasem, czy...
tak, tak, oczywiście, że tak.
Nie akceptowała ona wycinania drzew, aczkolwiek nie kwestionowała konieczności ochrony odnowień, któreśmy wprowadzali w ramach przebudowy lasów, w ramach zastępowania drzewostanów monokultur świerkowych czy sosnowych sadzonych w okresie międzywojennym lasami o bardziej złożonej strukturze gatunkowej.
Leszek się mniej w to angażował. Simonka była taka bardziej dociekliwa. Może Leszek był, no starszy był i miał swoje już poglądy bardziej ugruntowane i jakby, no może się nie chciał też po prostu uczyć nowych rzeczy. Ale Simonka właśnie próbowała te pewne rzeczy zrozumieć, no i się uczyła.
Natomiast tak samo, jak opowiadał mi Simona, miała też wiele, wiele różnych kontaktów z leśnikami. To była pomoc taka wzajemna. Simona pomagała im w wielu kwestiach, leśnicy pomagali jej. To były relacje takie naprawdę bardzo ciepłe.
Fascynujące właśnie, że połączyła tą pracę w Instytucie Badawczym Leśnictwa. No, de facto była leśnikiem tak naprawdę i pracowała na rzecz lasów, robiła badania na rzecz lasów państwowych. Te badania wpłynęły na bardzo wiele dziedzin, od hodowli lasu po łowiectwo.
Była członkiem Polskiego Związku Łowieckiego, aby wpływać na życie zwierząt w Polsce. No, nie polowała, ale uważała, że jest to ważne i może wpływać swoją osobą na to wszystko, swoją wiedzą i bardzo dużo dobrego zrobiła w tym kierunku.
Do przyjazdu do Białowieży mieszkałem w Olsztynie. Miastowy chłopak byłem. Tu ja się nauczyłem praktycznie być leśnikiem, w sensie, jeżeli chodzi o dom, nie gospodarkę leśną, tego była szkoła.
Mój tata, będąc uczniem technikum, chciał zostać leśnikiem oczywiście, ale to, że poszedł na studia, było spowodowane raczej kontaktem z Simoną. Ona go namówiła do tego.
I tak mówię do Simonie też może w pierwszej klasie, może tam pod koniec, już w drugiej już nie miałem takich powodów, obaw, że czy ja te technikum skończę, no to śmiesznie brzmi, bo w technikum wcale to nie jest takie wielkie halo, wystarczy się pouczyć i się kończy. Ale mi Simona powiedziała: Jarek, mówię, co dla ciebie, mówię, co matura to jest cel? Mówię, to sobie postaw od razu, że studia skończysz, że to niech będzie twoim celem.
A na studiach mój tata poznał moją mamę, więc na pewno mnie by tutaj nie było. Nie zostałbym ani leśnikiem, ani nikim innym, gdyby nie Simona i jej wpływ na edukację mojego taty.
No to przekazałem na syna. Ja Mariusza nie ciągnąłem do lasu nigdy. Nie mieszkamy w lesie, mieszkamy w Olsztynku, ale może właśnie dlatego, że go do lasu nie ciągnąłem, a incydentalnie pokazałem mu dziedzinkę, wpłynęło na tym, że był całkowicie zdecydowany, żeby zostać leśnikiem. I zdaje się, że tego nie żałuję.
Simona wpływała bardzo mocno na ludzi, z którymi miała jakiś kontakt. No, dla mnie to było bardzo, bardzo mocno zapamiętałem sytuację z puchaczem, który był przed domem. Troszkę mu przykrości narobiłem. Kiedy byłem tutaj już 8-9 dni, byłem w miarę zaznajomiony z dziedzinką, już czułem się tutaj swobodnie. Przyjechali jacyś znajomi do Simony i Leszka, mieli małe, mniejsze dzieci, no małe dzieci, ja miałem 12 lat, oni byli w wieku 6, może 7 lat. Oprowadziłem ich troszkę po dziedzince, pokazałem już jako ten, który tutaj jest bywalcem, ale doszliśmy do klatki puchacza. No i ten puchacz taki dostojny patrzy na nas i chciałem się popisać przed, wiadomo, dziećmi. Zacząłem go straszyć. Wow, wow. On się strasznie obruszał, skrzydłami machał, podniósł skrzydła, to tak imponująco. No, byłem przez chwilę z siebie dumny, ale kątem oka zauważyłem Simonę, która z ganku mnie obserwuje. Takim dość zimnym, surowym wzrokiem. Poczułem się wtedy tak bardzo zażenowany, jak chyba nigdy w swoim życiu. Od razu widziałem, co zrobiłem źle, że dla swojej przyjemności, dla jakiegoś popisania się straszyłem zwierzę, które sobie spokojnie załatwiało swoje sprawy. Głęboko to ze mną zostało. I Simona nie musiała wtedy ani słowa powiedzieć, nigdy do tego nie wróciła. Widziała, że tylko jej wzrok wystarczył, że zrozumiałem. I zrozumiałem na tyle, że wspominam o tym po 27 latach i jest to ze mną głęboko. I ona tak wpływała na ludzi w taki sposób, że Czasem wystarczyło spojrzenie, czasem kilka krótkich zdań. Jako naukowiec potrafiła zawsze trafić argumentami właściwymi, ale także jako wielki miłośnik przyrody, kobieta o olbrzymim sercu dla zwierząt, czasem przez zwykłe emocje też potrafiła do ludzi trafić. No i trafiała do wszystkich.
Simona potrafiła nieraz pozornie skomplikowane rzeczy przedstawić w bardzo prosty, klarowny sposób, co jest moim zdaniem cechą ludzi, którzy są fachowcami. Krótko, treściwie, prosto, zrozumiale dla wszystkich. To świadczy o bardzo głębokiej wiedzy.
To, że ją poznałem, to, że zamieniłem z nią słowa, to, że ona opowiadała mi o zwierzętach, o swojej pracy, na pewno ma na mnie wpływ. Zobaczyłem połączenie tego niesamowitego, ścisłego, bardzo analitycznego umysłu, bardzo racjonalnego, który mając olbrzymią dawkę emocji w sobie, potrafi dalej być racjonalny. Wpłynął na tym, że no, stałem się osobą, która jest bardzo sceptyczna wobec wszystkiego i stara się z dużym zrozumieniem i spokojnie do wszystkiego podejść, no bo ona taka była i to mi strasznie imponowało.
Dla mnie Simona była zawsze tą osobą, z którą no, nie mogłem się nie zgodzić. Mogło mi się nie podobać jej zdanie czasami, ale nigdy nie mogłem się nie zgodzić. Uważam ją za osobę bardzo mądrą.
Także tutaj trzeba powiedzieć, że Simona była taką postacią kontrowersyjną, o bardzo silnej osobowości, jednak potrafiąca znaleźć czasami tą równowagę, tą wagę taką, która budowała możliwość koegzystencji, współdziałania.
Simonka wszelkimi sposobami próbowała no, jakby tą przyrodę ratować, bo wydawało jej się, że to, co coś ginie w przyrodzie, no to jest jakąś ujmą i ona się z tym źle czuje.
Raczej tu w moim życiu to ona taką rolę wychowawczą pełniła, nie edukatora, tylko żeby wychować jakoś tak na człowieka, który tą przyrodę rozumie, no i jest skłonny, ma empatię do zwierząt, no ale to trudno było, nawet to ona tego nie musiała jakoś wpajać, ona po prostu była wzorem w tym temacie.
To stała się jakby symbolem tutaj Puszczy Białowieskiej, działań, jeśli chodzi o ochronę przyrody. No, najlepszy dowód, że nazwaliśmy ulicę, która prowadzi z Białowieży na Dziedzinkę, ulicą Simony Kossak. Nawet wtedy, kiedy Simonka już wiedziała, że chyba życie jej dobiega końca, bo zdawała sobie sprawę, że po badaniach lekarskich, że to jakby bliski koniec, no to Poszła do mojej małżonki, pokazała, gdzie jej testament, gdzie są jakieś dokumenty leżą, no i prosiła, żeby ona tam się tym wszystkim zajęła. Simona czuła, że to wszystko no, zbliża się do końca, bo miała antypatię do badań lekarskich, do lekarzy i nigdy się nie badała, nigdzie nie chodziła. No i jak czuła, że źle się czuje, to sama się mojej żonie zwierzyła, że to już chyba koniec.
A razem z Lechem tworzyli taki genialny duet, że no niepowtarzalny. Dlatego ludzie, którzy ich znali, byli z nimi zaprzyjaźnieni, myślę, że wszystkim bardzo ich brakuje. Nawet po tylu latach.